Właściwie to jest już niedziela rano i tu jest taka sytuacja. Ten facet w czerwonej kurtce idzie i nagle splunął, po prostu z pogardą taką. Wyraźnie szuka zaczepki, atakuje pijany. No, widać było, że przeszedł bardzo poważnie do ataku. No niestety alkohol nie pozwolił utrzymać mu równowagi, po czym z łatwością został pokonany przez tego mężczyznę w czarnej kurtce. Tu jeszcze jest taka próba starcia, przyjęcie pozycji do ataku, wymiana ciosów. Sprawdziłem kamerę, czy ona jest w ogóle włączona, bo na stały rejestrator działa. No, ci panowie się tutaj przepychają. To nic nadzwyczajnego na tej ulicy. Tu w pobliżu jest klub, także bardzo często różni wychodzą załatwić swoje porachunki, że jeszcze raz tam do niej podejdziesz, to po tobie. I tutaj już jest taki moment, że ten zaczepialski właściwie już jest pokonany, on tu został na jezdni. I to jest właśnie moment, który nie powinien się już wydarzyć. Zobaczcie. I bez skrupułów kopnął tego leżącego w twarz. I to już myślę, że było zagranie poza dżentelmeńskie, poza wszelkim honorem. Wysiadł z samochodu, mimo że koledzy go zatrzymywali. No i tu jest taki moment, że ja wychodzę już do niego, widziałem, że się nie rusza, sprawdziłem, czy tam z nim wszystko w porządku, tam z nim w tym momencie rozmawiam. Jest przytomny, się tutaj już zaczyna zbierać. Zakładałem oczywiście taki wariant, że trzeba wezwać karetkę, tym bardziej, że on tam bardzo krwawi. No, miał rozbity nos, później się okazało, że ma wybite zęby. No i miał krwiaka koło oka. To myślę, że to jest ten moment, kiedy został bardzo silnie kopnięty, ale sam zaczął. Doszło do jakiejś wymiany zdań. Splunął. Tu się w tym momencie odzywa operator 112, ale ja nie słyszę w telefonie jego głosu, ponieważ mój telefon jest połączony przez Bluetooth z zestawem głośno mówiącym w samochodzie. No i tam potem już ta dziewczyna wzywa karetkę, zabiorą tego mężczyznę do szpitala.